Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Długości boków trójkąta są liczbami całkowitymi. Jeden bok ma siedem centymetrów, a drugi ma dwa centymetry. Trzeci bok tego trójkąta może mieć długość. Weźmy sobie na oko takie odcinki. Tu mamy powiedzmy odcinek siedem jednostek. Dwie jednostki to będzie mniej więcej tyle. No i teraz zobaczmy, żeby zbudować trójkąt, to trzeci bok jaki musi być? No na pewno musi być, jakbym chciał tutaj zamknąć ten trójkąt, no to musi mieć co najmniej pięć, czyli musi być większy od pięciu, bo jakby było równo pięć, to zobacz, to byłaby jedna linia. dwa plus pięć równałoby się siedem, to byłyby dwie, dwa odcinki równoległe, czyli musi być większy od pięciu. A teraz zobaczmy, jak ja bym jeszcze dołożył w ten sposób. Tutaj mam siedem i tu bym dołożył dwa, to maksymalna długość tego odcinka nie może przekroczyć dziewięciu, czyli większy od pięciu i mniejszy od dziewięciu. Czyli szukamy jakiejś liczby x, która jest mniejsza od dziewięciu i większa od pięciu. Która z tych podanych tutaj spełnia warunek? Dziewiątka odpada, bo nie jest mniejsza od dziewiątki. Dwunastka tym bardziej odpada, bo jest większa od dziewiątki. Trójka jest mniejsza od piątki, a musi być wynik większy od pięciu. No i widzimy, że jedyną liczbą w tym przedziale od pięciu do dziewięciu jest sześć, czyli odpowiedź C.